Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Kod P zero sześć osiem siedem jest zapisywany w pamięci, gdy moduł P C M, Powertrain Control Module, wykryje nieprawidłowy, nienormalny lub nieregularny odczyt napięcia z obwodu sterującego przekaźnika, który go zasila, co oznacza kod P zero sześć osiem siedem. W większości przypadków, gdy P C M zapisuje kod P zero sześć osiem siedem, dzieje się tak, ponieważ wykrył zbyt wysokie napięcie w stosunku do jego zasilania. Gdy wszystko działa normalnie, P C M otrzymuje stały przepływ energii z akumulatora za pośrednictwem przekaźnika stykowego. Jeśli napięcie pochodzące z akumulatora za pośrednictwem tego przekaźnika jest zbyt wysokie, P C M zapamiętuje kod P zero sześć osiem siedem i zapala lampkę ostrzegawczą Check Engine, co powoduje kod P zero sześć osiem siedem. Niektóre z najczęstszych przyczyn kodu P zero sześć osiem siedem to przeciążony alternator, uszkodzony wyłącznik zapłonu, uszkodzony lub wadliwy przekaźnik zasilania P C M, zwarcie lub przerwa między P C M a przekaźnikiem mocy P C M. Jakie są objawy kodu P zero sześć osiem siedem? W większości przypadków kontrolka Check Engine będzie jedynym objawem kodu P zero sześć osiem siedem. W niektórych przypadkach wystąpi jednak stan braku rozruchu, uniemożliwiający uruchomienie pojazdu w celu ochrony P C M przed uszkodzeniem. W jaki sposób mechanik diagnozuje P zero sześć osiem siedem? Po zidentyfikowaniu kodu P zero sześć osiem siedem za pomocą skanera Opti, mechanik rozpocznie od sprawdzenia okablowania i złączy między akumulatorem a P C M. Jeśli występują oznaki uszkodzenia, korozji, zwarcia lub przerwy w obwodzie, naprawi problem, a następnie wyczyści kod i spróbuje ponownie uruchomić pojazd, aby sprawdzić, czy kod został ponownie ustawiony. Jeśli po wykonaniu tych czynności kod nadal będzie wyświetlany, sprawdzą i przetestują działanie alternatora, wyłącznika zapłonu i wszystkich innych komponentów oraz okablowania związanego z przekaźnikiem zasilania P C M. Po każdym teście i naprawie wyczyści kody i ponownie przetestuje system. Typowe błędy podczas diagnozowania kodu P zero sześć osiem siedem. Jeśli zbytnio spieszysz się ze zdiagnozowaniem problemu, możesz pomyśleć, że konieczna jest wymiana modułu P C M, aby umożliwić ponowne uruchomienie pojazdu. Zrobienie tego bez usunięcia rzeczywistej przyczyny błędu P zero sześć osiem siedem będzie kosztowne i niepotrzebne. Dzięki dokładnej kontroli i diagnozie można zaoszczędzić wiele czasu, energii i pieniędzy. Jak poważny jest błąd P zero sześć osiem siedem? Jeśli P zero sześć osiem siedem powoduje brak rozruchu, problem będzie musiał zostać rozwiązany, zanim pojazd będzie mógł zostać uruchomiony. Nawet jeśli nie ma stanu braku rozruchu, a pojazd można uruchomić i prowadzić, ważne jest, aby pamiętać, że zbyt duże napięcie wysyłane do P C M może poważnie go uszkodzić. Im dalej nie rozwiążesz problemu, tym bardziej będziesz potrzebował nowego modułu P C M, aby go naprawić. Jakie naprawy mogą naprawić kod P zero sześć osiem siedem? W wielu przypadkach problem można rozwiązać, wykonując jedną z poniższych napraw. Naprawa lub wymiana alternatora i slash lub jego okablowania i złączy. Wymiana wyłącznika zapłonu. Wymiana przekaźnika zasilania P C M. Naprawa lub wymiana wadliwego okablowania lub złączy między akumulatorem, przekaźnikiem zasilania P C M i P C M. Dodatkowe uwagi dotyczące kodu P zero sześć osiem siedem. Jeśli moduł P C M otrzymuje zbyt wysokie napięcie lub ma nieregularne zasilanie, może zacząć pojawiać się szereg innych kodów i objawów. Ważne jest, aby zwrócić uwagę na kolejność, w jakiej te kody zostały zapisane przez P C M, ponieważ może to powiedzieć, czy są one powiązane. Nie próbuj rozwiązywać objawów przed dokładnym sprawdzeniem problemu i pamiętaj, że P C M może nie wymagać wymiany, nawet jeśli działa nieprawidłowo i generuje kilka kodów. Wymiana wadliwego przekaźnika zasilania P C M może być rozwiązaniem problemu i może zaoszczędzić wiele pieniędzy i frustracji.